Hej, hej, dzisiaj otwieramy paczuszkę. Tak, wreszcie przyjechała moja River. Ogólnie ta paczka, no w ogóle na jej wysłanie też, bo to było w okresie świątecznym, no i no przyjechała z Vinted, więc z samą wysyłką był lekki problem. A kiedy już została wysłana, no to kodu odbioru nie dostaliśmy. W końcu przyszedł po jednym dniu, ale już się bałam, że ta paczka zostanie cofnięta, więc no mamy River, mam nadzieję, że wszystko z nią w porządku, ale raczej tak. Jak pewnie wiecie z odcinka, jak otwierałam klacz fiordską, nie umiem otwierać paczek, zwłaszcza że mam jedyne, czym dysponuję, to te oto nożyczki, o. Więc jakby próbujemy otworzyć. No dobra, zaczynamy. Zrobię sobie z niej taki jakby, o. Dobra. Ktoś się bardzo postarał, obkleił ją całą taśmą klejącą. Upsi. Jezu, jak można, no bez przegięcia, całą paczkę całą taśmą klejącą. Wow. Okej. Teraz z tej strony. Naprawdę to się postarał bardzo z tą taśmą. Okej. Być ostrożna też, ale to jednak no, nie jest jakiś bardzo też delikatny koń. O, no ładnie zaczęło schodzić. Ojejku, przepraszam, telefoniku. Telefonik się przykleił do taśmy. Na chwilę odłożę te nożyczki. Schodzi, powoli, ale schodzi. Mocno zabezpieczone. Okej. Okej, tu już nie trzeba. Od tej strony.
Okej. Mamy to. Jeszcze od tej.
Idę po jagnię.
No dobra, ja otwieram tą paczkę.
Gdzie ten koń?
No, otwieram. Oj, sorkiem. Tata wszedł i mnie obwieścił, że idzie poszedł do przedszkola. No dobra. Paczuszka taka. Dziękuję, dziękuję za zakup. Miło. Ja teraz dziękuję za konika. O! Trzy jajeczka wielkanocne, jak miło. Mamy konia. Zostawię tą paczkę na bok. Zabezpieczony też dobrze koń. Jak pewnie kojarzycie, jeśli oglądacie inne kanały z figurkami, jest to River z serialu Next oraz filmu River Bust i jest to klacz achał-tekińska. Zamówiłam ją właśnie dlatego, że się zakochałam w Nexcie ze Stajni Sosnowej i to jest moja ulubiona bohaterka. Nie wiem, czemu wybrałam sobie morderczynię, ale no tak jest. <laughs> Bardzo ładny model. Tu ma delikatne ryski, ale tutaj jak było w opisie. Jest no w stanie bardzo dobrym. Sam konik to jest no Achal-Teke Mare, czyli no achał-tekińska klacz i jest na rok 2013 chyba, tak, 13. Made in China. <laughs> No jest to, tak jak mówiłam, klacz achał-tekińska Collecty. Konik się bardzo różni od... Nie mam tej klaczy akurat, kiedyś chciałam mieć, ale teraz już chyba mnie tak aż bardzo do niej nie ciągnie. To jest jedząca trawę klacz achał-tekińska Szlejka, ale jak ktokolwiek z Was ją ma, to od razu mówię, to jest strasznie wielka różnica. Tutaj mam o ten model. Sam konik jest bardzo ładny. W fajnej pozie jest przedstawiony. I podoba mi się też ten sam pyszczek, on się tak fajnie od przodu patrzy dosłownie. Zawsze mi się to podobało w tym Nexcie albo w River Past, jak ona właśnie tak patrzyła. No i ma niebieskie oczęka, nie wiem, pokażę to jakoś. Nie wiem, czy widzicie, ale ma niebieskie oczęka, takie jasne niebieskie oczka ma. No i ma odmiankę. Jest też bardzo ładnej maści. Nie, jeśli w najbliższym sekundzie to będą spoilery Nexta, więc jak ktoś nie chce, to nie. Tak, te nogi oczywiście są bardzo charakterystyczne, więc nie dziwię, że ją rozpoznali.
Więc no bardzo charakterystyczny oczywiście konik też sam. Lekko się błyszczy, taka delikatnie złotawa jakby, ale akurat w tym nie ma katastrofy. Bo to jest takie jedyne, co ja nie lubię tych koni, których koni kolekcji są takie delikatnie się błyszczą, ale ona przynajmniej jeszcze nie jest jakby złota. Bo się tak delikatnie błyszczy, tak delikatnie na złoto, ale tak delikatnie dosłownie, a w przeciwieństwie do niektórych koni. Teraz nie pamiętam, jaka to była rasa, więc wam nie powiem, ale jak widzicie, jak są figurki w niektórych Rossmannach, w sumie to w większości, no to właśnie są te figurki Collecty i ostatnio weszły dwie nowe. Jeden to jest, są to dwa ogierki. Jeden jest taki stojący z czarną grzywą właśnie i on ma taki właśnie jest taki w sumie złoty, ale z nim jeszcze nie ma takiej wielkiej też tragedii, bo jest jak ta czarna grzywa i tak dalej. Gorzej jest z takim drugim. Nie wiem, czy to nie jest Russian Don? Nie mam pojęcia. Jeden z nich to chyba był jakiś Russian Don, ale nie jestem pewna. No i no resztę koników z takich, co wcześniej były z Rossmannie, to kojarzę, bo oni tego za bardzo nie zmieniają, ale te właśnie dwa nowe. No i tak czy siak te konie właśnie są, ten koń jest taki drugi w takiej pozycji, już bardziej no biegnącej chyba w kusie, bodajże w kusie, nie wiem. I on właśnie jest no złoty dosłownie. Nie ma innego koloru grzywy, innego koloru niczego. Nie wiem, czy ma kopyta innego koloru, muszę sprawdzić. Ale on mi się sam model jest spoko, może kiedyś na customa się zastanowię, ale te malowanie jest po prostu tragiczne, więc ona jest naprawdę ładnym konikiem, wracając do niej. Bardzo polecam. Cieniowanie też ma. No, ma takie właśnie, ma takie na nogach skarpetki, ma odmiankę, niebieskie oczka. Tutaj na pyszczku to ma chrapki jakby w innym kolorze, więc to też, żeby nie, więc to też jest zadbane o szczegóły, jak to w większości kolek, w większości, bo tak jak przed chwilą mówiłam o tych przykładach, to nie wszystkie są idealne, ale nie muszą być idealne, ale no bez przegięcia, jednak złoty koń to jest. No ale jest ze fajnymi szczególikami. No i no widać, że tu jest to bardzo postarany się też model. Zawsze jak patrzę na taką bardzo dobrze zrobioną kolektę, to mnie strasznie kusi po prostu, żeby zacząć kolekcjonować brejery. Ale mi nigdy nikt nie pozwoli na tak drogie figurki. Mi tata ledwo w ogóle się zgodził tą klacz fiordską, jak kosztowała 55. Co prawda to było no... Nawet gdybym ja chyba chciała, akurat to był prezent od taty, ale gdybym miała zamiar sobie sama kupić, jak ją, no to właśnie i tak się nie zgodzi na konie, które kosztuje no parę stów, więc opcji nie ma. A szkoda, no brejerki bym kolekcjonowała, a jednak Stablemates może kiedyś, ale ja bym chciała te duże brejery. No trady bym chciała. Classic ewentualnie, ale trady.
No, ale ten konik jest też, no, ładny. Fajne ma szczegóły. No i co jeszcze powiedzieć, no. Gorąco wszystkim polecam, zwłaszcza miłośnikom Next, bo to jest ładny model, bo na przykład jak powiem o Moonlight, o klaczy hanowerskiej, to oni już też ma każdego Hanowera praktycznie takiego samego. To swoim ma każdego praktycznie takiego samego. No słuchaj, to są jakieś w innym malowaniu i tak dalej, ale jednak trzeba powiedzieć, są bardzo podobne, więc to no są takie ten, bo tak to będzie sobie Moonlight kupiła. Ja ją mam jako customa. Teraz jej nie wezmę. Ale mam ją jako customa i nie chciałabym Moonlight, ale tą klacz bardzo wszystkim polecam, miłośnikom Nextu i nie tylko, bo ogólnie jest to bardzo ładny model klaczy achałtekiński, więc mi się wydaje, że w każdej kolekcji będzie świetnie wyglądać. Od każdej strony po prostu się świetnie prezentuje. Muszę jej kantarek <laughs> zrobić. No i tutaj muszę się pochwalić. Zrobiłam wczoraj kantarek mój pierwszy i w sumie nie wyszedł jakoś tragicznie, ale musiałam sama robić nie wiem, to się nazywa, taki kwadracik jest jakby i takie jakby trzy, takie potrójne, nie wiem, jak to pokazać, gdzie ta kartka. Szybko wam to narysuję. O, taki cusiek. No i oczywiście z kanału Koniki Urcha, tym razem ze Stajni Sosnowej, był tutorial. No i piszcie w komentarzach, jaki kolor kantarka dla niej by pasował. I to tyle. Aha, to jajko bardzo smaczne.